Młodzieżowy Dom Kultury w Puławach zaprasza uczniów szkół podstawowych z terenu powiatu puławskiego do udziału w konkursie plastycznym. W związku ze zbliżającymi się świętami wielkanocnymi zadaniem uczestników konkursu jest wykonanie pisanki wielkanocnej w formie przestrzennej dowolną techniką zdobienia. Prace będą oceniane w trzech kategoriach wiekowych. Ważna będzie pomysłowość, oryginalność wykonania, samodzielność oraz oczywiście estetyka.
Serdecznie zapraszamy dzieci i młodzież z miasta i powiatu puławskiego do wzięcia udziału w konkursie plastycznym na pisankę wielkanocną. Udział mogą brać dzieci z, od klasy pierwszej do klasy ósmej. Ma być to pisanka wykonana w formie przestrzennej, technika dowolna. Konkurs ma na celu popularyzację obchodów świąt Wielkiej Nocy. Tutaj dzieci i młodzież mogą poszukać różnych technik plastycznych, więc czegoś się przy okazji dowiedzieć. Mogą rozwinąć tutaj swoją kreatywność, zdolności manualne. Będą mogły pokazać później te prace na wystawie pokonkursowej. Pracę składamy do piętnastego marca w siedzibie Młodzieżowego Domu Kultury przy ulicy Sieroszewskiego cztery, natomiast wystawione te prace zostaną w Muzeum Oświatowym przy ulicy Włostowickiej dwadzieścia pięć A i odbędzie się to dwudziestego marca o godzinie siedemnastej. Pod uwagę będzie brana estetyka wykonania prac, samodzielność, oczywiście oryginalność, pomysłowość, więc serdecznie zapraszamy do udziału w konkursie.
Laureatom zostaną wręczone nagrody w Muzeum Oświatowym. Prace mają zostać wyeksponowane na wystawie konkursowej właśnie w tym budynku.